Chciałabym serdecznie podziękować Lions Club Łódź za ogromne wsparcie i bezinteresowną pomoc, która umożliwiła realizację osiemdziesięciu czterech półkolonii dla dzieci z rodzin zastępczych. Państwa niezwykła inicjatywa to nie tylko gest dobroczynności, ale przede wszystkim wyraz głębokiego zrozumienia i troski o potrzeby najmłodszych, którzy znajdują się w szczególnie trudnej sytuacji życiowej.
Dziękuję za pobyt w E C jeden, za nowych kolegów, za dobrych wychowawców i za pyszne jedzenie.
Chcieliśmy podziękować za, te, za ten spędzony czas na półkoloniach. Dużo zwiedzaliśmy, dużo się dowiedzieliśmy, było super.
Było super, bawiliśmy się, zwiedzaliśmy i było super i jest dalej super. Za pół kolonii w E C jeden.
Dziękujemy za półkolonię W C jeden.
Państwa inicjatywa pokazała, że Lions Club Łódź jest nie tylko organizacją, która działa na rzecz lokalnej społeczności, ale również organizacją, która realnie wpływa na życie ludzi, przynosząc im radość i nadzieję. Jesteśmy wdzięczni za to, że zdecydowaliście się wesprzeć naszą misję i pomóc dzieciom w przeżyciu niezapomnianych chwil w miejscu tak wyjątkowym jak E C jeden Łódź.
Podobało mi się planetarium i y, laboratorium.
Y, Mi się podobało wszystko i bym chciała wrócić w przyszłym roku.
Dzień dobry. Jako babcia moich dwóch dziewczynek, Leny i Oliwii, chciałabym bardzo, bardzo, bardzo podziękować wszystkim ludziom o dobrych sercach, yy, dzięki którym dziewczynki mogą tak fajnie i wesoło spędzić czas. Bardzo, bardzo dziękujemy.
Każdy uśmiech na twarzach dzieci jest najlepszym podziękowaniem za Państwa wsparcie. Dzięki Wam dzieci miały szansę oderwać się od codziennych trosk i cieszyć się czasem, który był w pełni poświęcony ich rozwojowi i szczęściu. Raz jeszcze z głębi serca dziękujemy Państwu za zaangażowanie, wsparcie i wiarę w to, że każde dziecko zasługuje na szczęśliwe i pełne radości dzieciństwo oraz wakacje.